No to jedziemy, pierwszy wyścig. Kamil Zieliński, Marcin Jędrzejewski, Paweł Hlib i Krzysiek Buczkowski już odkręcają manetki gazu w swoich motocyklach. Taśma w górze, wyszli dobrze Kamil Zieliński, ale i bydgoszczanie. Marcin Jędrzejewski, Krzysiek Buczkowski bardzo dobrze przy krawężniku pojechał Siopek. On był przez chwilę pierwszy, zaraz dołączył do niego Krzysiek Buczkowski, teraz bydgoszczanie na prowadzeniu. Niespodzianką jest to, że dopiero czwarty jedzie Paweł Hlib, ale jak mówiłem, tutaj niespodzianek w tym akurat spotkaniu może być bardzo, bardzo dużo. Zobaczymy, komu się chce jeszcze jeździć, a komu już po prostu się odechciało. Ale wyskoczył do przodu Buczkowski, zdecydowane prowadzenie, jedzie środkiem toru, jego śladem troszeczkę odchodząc na zewnętrzną Marcin Jędrzejewski, a Tarnowianie już daleko z tyłu, trzeci Kamil Zieliński, a teraz ma defekt Paweł Hlib i nie dojedzie do mety. Bydgoszczanie w ostatnich latach nie wygrywali w Tarnowie, ta twierdza była niezdobyta przez kilka lat, no ale w końcu i ona padła. My jeszcze nie mieliśmy tego szczęścia, aby w Tarnowie wygrać. Może dziś ta sztuka nam się uda. Już tylko trzech żużlowców zostało na torze w pierwszym wyścigu. Bydgoszczanie wygrają go pięć do jednego. Krzysiek Buczkowski mija linię mety jako pierwszy, drugi jest Marcin Jędrzejewski, trzeci Kamil Zieliński. Także bardzo dobrze rozpoczyna się dla nas ten mecz od podwójnego zwycięstwa. Piotr Protasiewicz, Tomasz Gollob, Robert Sawina, Stanisław Burza gotowi do startu. Taśma w górze, wystrzeliła dobrze i najlepiej. Tomasz Gollob już założył się na Piotra Protasiewicza, ale teraz Pepe kontruje przy krawężniku i wychodzi na prowadzenie. Zostawił Gollobowi miejsce pod bandą, ale ten nie miał na tyle szybkiego motocykla, aby tam wskoczyć, jednak teraz atakuje, wchodząc pod Protasiewicza. Pepe jednak szybszy w drugim łuku i Protasiewicz cały czas na prowadzeniu. Drugi Gollob teraz będzie atakował po zewnętrznej, trzeci jedzie Robert Sawina, ostatni jest Stanisław Burza. Zrównali się na przeciwległej prostej motocyklami. Gollob jest jednak szybszy i wychodzi przed Piotra Protasiewicza. Teraz bardzo szeroko jedzie Tomasz Gollob środkiem toru Piotr Protasiewicz. Tomek cały czas na prowadzeniu, ale przez półtora okrążenia z pierwszego miejsca mógł cieszyć się Piotr Protasiewicz. Teraz podąża śladem Golloba, który wyszedł szeroko w pierwszym łuku trzeciego kółka. Z tyłu nic się wielkiego nie dzieje, bo Sawka jest trzeci, a Stanisław Burza ostatni. Znowu atakuje Piotr Protasiewicz, wchodząc pod Tomasza Golloba na wyjściu z drugiego łuku trzeciego okrążenia. Był bliski tego, aby go wyprzedzić. Teraz znowu ścina do małej na wyjściu z pierwszego łuku ostatniego kółka, ale jednak Gollob jest szybszy. No ale siedzi mu na kole Piotr Protasiewicz, jeszcze zaatakuje w ostatnim łuku. Ładnie ściął do krawężnika. Kto pierwszy? Jednak Gollob jest pierwszy. Protasiewicz drugi, trzeci Robert Sawina, ostatni Stanisław Burza, no myślałem, że nie będzie aż tylu emocji w tym meczu, a tu proszę, bardzo ciekawy wyścig, bardzo ładna walka między Tomaszem Gollobem a Piotrem Protasiewiczem. trzy do trzech. Remisem kończy się wyścig drugi. Janusz Kołodziej na pierwszym polu startowym, na drugim Robert Kościecha, na trzecim Jacek Gollob, na czwartym Emil Sayfutdinov. Kołodziej, Kościecha, Jacek Gollob, Emil Sayfutdinov gotowi, wystartowali. Bardzo dobrze Robert Kościecha zakłada się na Kołodzieja, ale szerzej idzie Jacek Gollob. Czy wyjdzie przed Kościechę? Nie wyszedł. Tarnowianie na drugim, trzecim miejscu, teraz w wejściu w drugi łuk próbował wejść pod Kościechę Jacek Gollob. Nie udało się. Robert jest cały czas na prowadzeniu, a po zewnętrznej pojechał w drugim łuku Emil Sayfutdinov i wychodzi przed Janusza Kołodzieja. Teraz jeszcze atakuje Jacka Golloba, rozpędza swój motocykl, czy Emil wyjdzie przed Jacka? Nie, jeszcze się nie udało. Nie udało się również Kołodziejowi wyprzedzić młodego Rosjanina. Emil znowu szaleje i zakopał się pod bandą. Niepotrzebnie całkowicie i oczywiście natychmiast spada na ostatnie miejsce. Tarnowianie próbują dogonić Roberta Kościechę. Teraz przegięło troszeczkę go na motocyklu. Na szczęście ani Jacek Gollob, ani Janusz Kołodziej nie wykorzystali tego błędu. Emil znowu zaszalał i prawie by leżał, bo wpadł w drugi łuk na wyprostowanym motocyklu. No i znowu się zakopał pod bandą. Teraz upada Jacek Gollob jadący w niebieskim kasku i zanosi się na to, że wygramy ten wyścig cztery do dwóch, bo upadł w wejściu pierwszy łuk ostatniego okrążenia, więc sędzia nie przerwie. Robert Kościecha jest pierwszy, Janusz Kołodziej drugi, trzeci mija linię mety Emil Sayfutdinov. Już patrzę, co się dzieje z Jackiem Gollobem, bo ten upadek oczywiście nie wyglądał groźnie, miał taki uślizg motocykla, dojechał, doturlał się do bandy, nic groźnego mu się nie stało. Janusz Kołodziej zabiera go teraz ze sobą do parkingu. Zawodnicy na swoich polach startowych. Na pierwszym polu Andreas Jonsson, na drugim Marcin Rempała. Oni po raz pierwszy pojadą w dzisiejszym spotkaniu. No i dwaj zawodnicy, którzy już raz startowali, Krzysiek Buczkowski i Paweł Hlib. Zaraz się przekonamy, czy Krzysiek Buczkowski rzeczywiście jest w formie i chce zdobyć dziś dużo punktów. Taśma w górze, bardzo dobry start Jonssona, dobry też Buczkowskiego i bydgoszczanie już na dwóch pierwszych miejscach przy krawężniku. Andreas Jonsson kontroluje, spogląda, gdzie jest Buczkowski, wypuszcza go teraz po prawej stronie i bydgoszczanie ładnie parą. A J przy krawężniku, środkiem toru Krzysiek Buczkowski ruszył w pogoń za nimi Marcin Rempała, a z tyłu na ostatnim miejscu jedzie Paweł Hlib. Bydgoszczanie bardzo rozsądnie teraz zamienili się miejscami. Przy krawężniku pojechał Krzysiek Buczkowski, wystrzelił do przodu Andreas Jonsson, sprawdza teraz, jak jedzie się szerzej środkiem toru. Buczkowski pojechał przy krawężniku, opuścił już Buczkowskiego Andreas Jonsson, pompnął do przodu, widzi, że pewnie przywiozą pięć punktów, bo popełnia błąd Marcin Rempała. W pierwszym łuku postawił mu motocykl, no i stracił dobre kilka metrów do Krzyśka Buczkowskiego. Teraz próbuje go gonić, rozpędzając swój motocykl po zewnętrzny, ale nic z tych prób nie wychodzi. Nasi nadal na dwóch pierwszych miejscach. A J cały czas kontroluje, co się dzieje z jego partnerem z pary. Teraz nawet na przeciwległej prostej uniósł koło Pojechał na tylnej oponie i to samo czyni, mijając linię mety. Tak samo Krzysiek Buczkowski, triumfujący Bydgoszczanie zdobywają pięć punktów. Trzeci jest Marcin Rempała, ostatni Paweł Hlib, gwizdy tarnowskiej publiczności.
I znów podwójne zwycięstwo w czwartej gonitwie gości. Pierwszy Andreas Jonsson w dobrym czasie, siedemdziesiąt.
Wyścig piąty, Jacek Gollob, Piotr Protasiewicz, Janusz Kołodziej i Robert Sawina gotowi do startu. Poszli pod taśmy. Dobry start Jacka Golloba, który jest pierwszy w pierwszym łuku. Za nim Protasiewicz trzeci, Janusz Kołodziej ostatni, niestety Robert Sawina. Teraz błąd popełnia Pepe, wyprzedza go na przeciwległej prostej Janusz Kołodziej, ale Pepe nie będzie rezygnował, jest blisko Kołodzieja, tuż za Protasiewiczem Robert Sawina, a na pierwszym miejscu już z dosyć sporą przewagą mknie Jacek Gollob. Znowu troszeczkę postawiło motocykl Piotrowi. Musiał hamować Robert Sawina, aby w niego nie uderzyć. Teraz Pepe rozpędza się, jadąc szeroko w drugim łuku. No ale na niewiele to się zdaje. Czyżby rewanż Tarnowian za tą podwójną porażkę w poprzednim wyścigu? No jak na razie na to się zanosi, bo oni na pierwszych dwóch miejscach, Jacek Gollob na prowadzeniu. Oto bardzo nietypowa sytuacja. Niecodzienny widok dla tarnowskich kibiców. Drugi Janusz Kołodziej, trzeci Piotr Protasiewicz, ostatni Robert Sawina. No i już tylko niecałe okrążenie zostało im do zakończenia tego wyścigu. Różnica między Kołodziejem a Protasiewiczem bardzo duża. No i no tylko kataklizm mógłby odebrać teraz Tarnowianom pewne pięć punktów. Szeroko wychodzi z łuku Jacek Gollob. On wygrywa wyścig, Janusz Kołodziej jest drugi, Piotr Protasiewicz trzeci, Robert Sawina ostatni. Niestety przegrywamy jeden do pięciu. Wyścig szósty. Robert Kościecha, Paweł Hlib, Emil Sayfutdinov, Marcin Rempała wystartowali dobrze. Dwaj pierwsi, czyli Robert Kościecha i Paweł Hlib. Próbuje wcisnąć się pod Kościechę Paweł Hlib i udaje mu się ta sztuka. Po zewnętrznej atakuje Marcin Rempała i również wyprzedza Roberta Kościechę. Rozwinęła się taśma w okularach Marcina Rempały. Kościecha próbuje wyprzedzić Hliba. No, prawie że najechał mu na tylne koło, ale cały czas broni się Hlib. Ładnie zaatakował, wbił się w krawężnik w pierwszym łuku, wyszedł przed Kościechę, no i zaraz dołączył do niego Marcin Rempała, który teraz pomknął do przodu i mknie po zwycięstwo. Patrzy, gdzie jest Hlib, Hlib na drugim miejscu, a Kościechę wyprzedza teraz Emil Sayfutdinov i Emil rusza w pogoń za Pawłem Hlibem. Zbliżył się trochę do niego, ale postawiło mu maszynę. No i znowu to jest około dziesięć metrów różnicy. Szeroko znowu wchodzi Emil rozpędzony. Jest coraz bliżej Hliba, ale Hlib wystawił nogę, cały czas kontroluje, gdzie jest młody Rosjanin. Emil atakuje po zewnętrznej, wychodzi przed Hliba, czy będzie przed Pawłem? Dokładnie tak. Emil jest na drugim miejscu, rewelacyjnie, oby tylko teraz nie przeszarżował. Marcin Rempała wygra to Emil rewelacyjny jest na drugim miejscu. Tak się walczy, pokazał starszym kolegom Emil Sayfutdinov, jak powinno wyglądać to, mimo że to ostatni mecz, to jednak każdy punkt jest ważny. Teraz dziękuję sobie z Pawłem Hlibem za walkę. Rewelacyjna jazda Emila Sayfutdinova.
Dwa punkty Emila, ale mimo to porażka dwa do czterech w wyścigu szóstym. Tomasz Gollob na pierwszym polu startowym, Andreas Jonsson na drugim, na trzecim Stanisław Burza i na czwartym Marcin Jędrzejewski. Tomasz Gollob, Andreas Jonsson, Stanisław Burza, Marcin Jędrzejewski. Dobry start Tomasza Golloba został Andreas Jonsson, ale jest tuż za Gollobem. Teraz próbuje zaatakować przy krawężniku. Siadł na kole Gollobowi, ale Gollob na prostej szybszy odskoczył o dwie długości motocykla. Trzeci jest Stanisław Burza, który teraz trochę przeszarżował i wyniosło go pod bandę. Wykorzystuje to Marcin Jędrzejewski. Siopek wychodzi na trzecie miejsce. A J goni Tomasza Golloba, ale Gollob jest szybszy jak na razie w tym wyścigu. Powiększył troszeczkę przewagę, to już jest około dziesięć metrów. Tomasz Gollob środkiem toru, za nim w drugim łuku drugiego okrążenia Andreas Jonsson. Marcin Jędrzejewski musi uciekać Stanisławowi Burzy, bo ten po tym jak popełnił błąd i spadł na czwarte miejsce, pała chęcią rewanżu i chce dogonić Siopka, ale nie uda mu się chyba ta sztuka, bo znowu popełnił Burza błąd, postawiło mu motocykl i znowu stracił kilka metrów. Próbuje teraz przy krawężniku skrócić tor jazdy Andreas Jonsson. No może przyniosło to jeden, góra dwa metry tego, że nadrobił A J do Tomasza Golloba, ale to i tak będzie za mało, bo Gollob wchodzi na prowadzeniu w ostatni łuk, wyjdzie środkiem toru jeszcze A J próbuje troszeczkę podgonić Golloba, ale na nic ta gonitwa. Przegrywa A J z Tomaszem Gollobem. Na szczęście mamy remis w tym wyścigu, bo Marcin Jędrzejewski pokonał Stanisława Burzę. trzy do trzech w wyścigu siódmym. W lidze startował no jakoś tak słabiej, jakoś przybity był. Zobaczymy, czy odrodzi się choć na chwilę w tym meczu. Wystartowali bardzo dobrze tym razem Krystian Klecha środkiem toru, dołącza do niego Piotr Protasiewicz. Bydgoszczanie jak na razie na dwóch pierwszych miejscach. Szeroko pod bandą wyszedł Piotr Protasiewicz. Na razie jest nieźle, bo prowadzimy podwójnie. Szaleje Hlib po zewnętrznej, próbuje się rozpędzić, wyprzedzić Klechę, a Klechę przy krawężniku wyprzedza Marcin Rempała po zewnętrznej, mija go Paweł Hlib. No mimo dobrego początku całkowicie nieudany ten wyścig w wykonaniu Krystiana Klechy. Za wolny sprzęt, za to z przodu ze sporą przewagą mknie Piotr Protasiewicz. Wszystko wskazuje na to, że wygra ten wyścig, jeśli nie będzie miał defektów. Ma już pół prostej przewagi nad goniącymi go Tarnowianami. Drugim Pawłem Hlibem, trzecim Marcinem Rempałem, a Krystian Klecha teraz upada na tor. Wstawaj, Krystian, i schodź z toru, żeby sędzia tylko nie przerwał wyścigu, bo Pepe przecież jest na prowadzeniu. Zdążył na szczęście Krystian. Zdobędziemy trzy punkty, jeśli Piotr nie będzie miał defektu. Pepe na prowadzeniu. Drugi Paweł Hlib, trzeci Marcin Rempała. Uślizg miał u szczytu pierwszego łuku, trzeciego okrążenia Krystian Klecha. No i nie ukończy tego wyścigu. A Piotr bardzo dobrze Musiał, gdy wychodził z łuku, gdy spojrzał do tyłu, musiał chwilę poczekać, podtrzymać głowę, bo nie widział za sobą żużlowców z Tarnowa. Taka to była przewaga. Pepe pierwszy, Paweł Hlib drugi, Marcin Rempała trzeci, drugi pod rząd, remis trzy do trzech. Emil Sayfutdinov na pierwszym polu startowym, na drugim Stanisław Burza, na trzecim Krzysiek Buczkowski i na czwartym Tomasz Gollob. Zobaczymy, czy to będzie walka o drugie, trzecie, czwarte miejsce, czy, czy też może ktoś będzie w stanie rywalizować z Tomaszem Gollobem o zwycięstwo w tym biegu. No ale za dużo sobie nie obiecujmy. Taśma w górze, wystartowali. Dobrze, Emil ładnie w środku pierwszego łuku jest na prowadzeniu. Gollob idzie szeroko. Emil na prostej jest na prowadzeniu cały czas, na trzecim miejscu Krzysiek Buczkowski. Emil wychodzi pierwszy z drugiego łuku. Mija Golloba przy krawężniku Krzysiek Buczkowski. Przez chwilę prowadziliśmy podwójnie, ale natychmiast na prostej Buczkowski zostaje wyprzedzony przez Golloba. Emil odskoczył teraz od Tomka. Ma około piętnastu metrów przewagi. Wchodzi na prowadzeniu drugi łuk drugiego okrążenia. Emil cały czas pierwszy. Gollob próbuje go gonić. Jedzie szeroko, rozpędza się. Emil cały czas ma jednak jeszcze bezpieczną przewagę, żeby tylko nie popełnił błędu, żeby nie pojechał za szeroko, żeby się nie zakopał. Emil na prowadzeniu, prowadzimy cztery do dwóch, bo Buczkowski jedzie trzeci, a Burza beznadziejnie dziś jeżdżący na ostatnim miejscu. Bardzo ładnie Emil na prowadzeniu rozpoczyna ostatnie okrążenie, wygra z Gollobem na jego torze. To będzie cudowny sukces tego młodego Rosjanina. Jeszcze próbuje Burza, ale jest za daleko, za daleko od Buczkowskiego. Emil ostatni łuk, jedzie szeroko, Gollob jest za daleko. Emil zdobywa trzy punkty, pokonuje Tomasza Golloba. Trzeci jest Krzysiek Buczkowski, a ostatni Stanisław Burza. Rewelacyjny Emil Sayfutdinov. Możemy być świadkami ciekawej konfrontacji Janusza Kołodzieja z Andreasem Jonssonem, choć sam Kołodziej mówi, że on już ma dosyć jazdy w tym sezonie, kontuzję Obojczyka. No, o to będzie, o to będzie walczył w, w tym meczu. Przede wszystkim o zdrowie, o swoje zdrowie, ale czy o punkty również i o zwycięstwo z Andreasem Jonssonem? Ano, przekonamy się już za chwilę. Taśma w górze, wystartowali. Dobrze Siopek, dobrze Andreas Jonsson, bydgoszczanie pierwsi wchodzą. Pierwszy łuk, choć nie, przy krawężniku jedzie Marcin Jędrzejewski. Dobrze jednak jedzie, bo już myślałem, że Janusz Kołodziej go wyprzedzi. Nie wyprzedził w pierwszym łuku, wyprzedza w wejściu w drugi, jadąc przy krawężniku, ale A J jest pierwszy i mknie po zwycięstwo w tym biegu. Na trzecie miejsce spadł Marcin Jędrzejewski, ostatni jedzie Jacek Gollob, czyli to jego zwycięstwo to chyba był taki jednorazowy przebłysk. Dogonił Janusza Kołodzieja Marcin Jędrzejewski, ale nie zdołał jeszcze wyprzedzić. Siopek teraz rozpędza się, jadąc szeroko. Czy będzie na tyle szybki, aby wyprzedzić Kołodzieja? Jeszcze nie, ale jest bardzo blisko, bardzo blisko też Marcina Jędrzejewskiego. Jacek Gollob, a daleko, daleko z przodu półprostej przewagi Andreas Jonsson na prowadzeniu. Drugi Janusz Kołodziej. Odskoczył teraz troszeczkę od Marcina Jędrzejewskiego, do którego zbliża się jadąc przy krawężniku Jacek Gollob, no nie jadą parą Tarnowianie, nie próbuje blokować Marcina Jędrzejewskiego Janusz Kołodziej, dlatego może próbować dogonić Kołodzieja, nie musi się martwić o to, co się dzieje za jego plecami. Siopek, jeszcze jeden jego atak środkiem toru, ostatni łuk, Andreas Jonsson pewny zwycięstwa, jednak się nie udało tym razem. Janusz Kołodziej jest drugi, Marcin Jędrzejewski trzeci, ostatni Jacek Gollob. Zwycięstwo naszej ekipy cztery do dwóch. Na pierwszym polu startowym Paweł Hlib zastępujący w tym wyścigu Kamila Zielińskiego, na drugim pogromca Tomasza Golloba z wyścigu dziewiątego Emil Sayfutdinov, na trzecim Tomek i na czwartym Robert Kościecha. Możemy jechać. Wyścig jedenasty, przed którym prowadzimy trzydzieści cztery do dwudziestu sześciu. Zawodnicy już gotowi. Hlib blisko Sayfutdinova. No tutaj zarówno Hlib, jak i Gollob mają z Emilem sobie coś do wyjaśnienia. No teraz wzięty w kleszcze Emil Sayfutdinov spada na ostatnie miejsce. Tarnowianie na dwóch pierwszych pozycjach. Hlib przed Gollobem. Na trzecim miejscu Emil Sayfutdinov, na czwartym Robert Kościecha. No, to będzie chyba taka podwójna zemsta, bo Paweł Hlib zrewanżuje się Emilowi za przegraną. No i Tomasz Gollob chyba też niewiele brakowało, a upadłby na tor Robert Kościecha, który zahaczył o tylne koło motocykla Emila Sayfutdinova. No na szczęście nie spadł z motocykla, utrzymał się na nim i jedzie, ale bardzo, bardzo daleko z tyłu na ostatnim miejscu. A Emil jest coraz bliżej Tomasza Golloba. Drugi łuk trzeciego okrążenia. Tarnowianie rozpoczynają na dwóch pierwszych miejscach, ale tuż za Gollobem jest Emil. No i kto wie, czy nie będzie jakimś szaleńczym atakiem chciał wyprzedzić lidera Tarnowskiej Unii, no i bez wątpienia najlepszego polskiego żużlowca, ale pierwszy łuk ostatniego okrążenia lepiej pokonali Tarnowianie, płynniej odskoczyli trochę od Emila i to oni zwyciężają podwójnie. Paweł Hlib jest pierwszy, drugi Tomasz Gollob, trzeci Emil Sayfutdinov, ale pięć punktów dla Tarnowskiej Unii, jeden dla Budleksu Polonii. Zawodnicy gotowi już do tego, aby rozpocząć wyścig dwunasty. No i zobaczymy, jak on się ułoży dla naszej drużyny. Przypomnę, cztery punkty to wcale nie tak dużo, jeśli chodzi o przewagę naszej ekipy. Taśma w górze, dobry start Buczkowskiego, ale dobry Jacka Golloba i Jacek znowu jest na pierwszym miejscu w pierwszym łuku. Po zewnętrznej idzie Kołodziej, ale poszedł za szeroko, troszeczkę go postawiła. Teraz spadł na czwarte miejsce, dogonił jednak Protasiewicza i Pepe z Kołodziejem walczą o trzecie miejsce, bo drugi jest Buczkowski. Kołodziej rozpędza się, teraz ładnie odszedł Piotr Protasiewicz, troszeczkę przeciął tor jazdy Januszowi Kołodziejowi. Pepe teraz bardzo szeroko rozpędza swój motocykl, no i popełni ten sam błąd co Kołodziej. Nie, nie popełnił, cały czas jest trzeci, a prowadzi Jacek Gollob jadący środkiem toru. Piotr Protasiewicz prawie że otarł się o bandę, rozpędził się i wychodzi przed Buczkowskiego. Teraz Krzysiek Buczkowski musi walczyć z Kołodziejem. Czy Kołodziej będzie od niego szybszy? Jest od niego szybszy na wyjściu z pierwszego łuku.
trzeciego okrążenia. Teraz Kołodziej atakuje Piotra Protasiewicza, jest bliski tego, aby wyprzedzić Piotra i tak też dzieje wejście w pierwszy łuk ostatniego kółka i Kołodziej wychodzi na drugie miejsce. Tarnowianie odrobią straty i będziemy mieli po dwunastym wyścigu remis, choć jeszcze atak Piotra Protasiewicza w ostatnim łuku. Jacek Gollob wygrywa, Janusz Kołodziej jest drugi, Piotr Protasiewicz trzeci, ostatni Krzysiu Buczkowski. Ależ wiele działo się w tym wyścigu, no i niestety działo się z niekorzyścią dla nas, bo przegraliśmy go jeden do pięciu. Paweł Hlib na pierwszym polu startowym, Robert Sawina na drugim, Marcin Rempała na trzecim i Andreas Jonsson na czwartym. Już za moment rozpoczną trzynasty wyścig tego meczu. Taśma w górze, dobrze Robert Sawina zakłada się na Hliba, idzie szeroko, Andreas Jonsson próbuje wcisnąć się między Bydgoszczan, Marcin Rempała, Sawina wychodzi pierwszy, ale jednak przed Sawinę przeciska się Marcin Rempała, Andreas Jonsson idzie teraz bardzo szeroko pod bandą, rozpędza swój motocykl, podniosło mu trochę koło, ale było groźnie. Teraz przyblokowany A J przez Marcina Rempałę, ale nie rezygnuje, znowu szeroko w pierwszym łuku drugiego okrążenia, A J znowu się rozpędza, ale cały czas Marcin Rempała na prowadzeniu, ale teraz ten atak chyba będzie skuteczny. Drugi łuk drugiego okrążenia. Ładne ścięcie nożyce klasyczne żużlowe. Już A J jest przed Marcinem Rempałą. Cudowny atak. No nie upilnował, nie był w stanie tego po prostu zrobić Marcin Rempała. Dobrze jedzie Robert Sawina na trzecim miejscu Paweł Hlib. No e, chyba już po prostu zeszło z niego powietrze, bo jedzie na ostatnim miejscu, próbuje jeszcze atakować Marcin Rempała, który obejrzał się, patrzy, co się dzieje za jego plecami. Tam Sawina przed Hlibem. Czy będzie próbował pomóc swojemu koledze zdobyć choć punkt? Nie ma chyba na to szans, bo duża różnica między prowadzącą dwójką a tymi, które zajmują trzecie i czwarte miejsce. A J rewelacyjnie jeżdżący w tym wyścigu zwycięża. Drugi jest Marcin Rempała, trzeci Robert Sawina, ostatni Paweł Hlib. Cudowny wyścig w wykonaniu Andreasa Jonssona, szczególnie ta akcja w drugim łuku. Wygrywamy w wyścigu trzynastym cztery do dwóch. Krzysiek Buczkowski, Jacek Gollob, Emil Sayfutdinov i Marcin Rempała gotowi do przedostatniego wyścigu w tym sezonie. Wystartowali. Dobry znowu start Jacka Golloba. On wychodzi na prowadzenie w krawężnik, wbija się Emil Sayfutdinov, ale do Jacka dołącza teraz Marcin Rempała. Czy Buczkowski będzie od niego szybszy? Nie, niestety nie jest. Emil na ostatnim miejscu, Tarnowianie na dwóch pierwszych pozycjach. Jacek Gollob przy krawężniku, szeroko jedzie Marcin Rempała. Emil wychodzi na trzecie miejsce, prawie że dogonił Rempałę. No zobaczymy, co z tych gonitw wyniknie. Buczkowski jest na ostatniej pozycji, wyprzedzony przez Emila Sayfutdinova. No, odskoczyli teraz od Emila. Jacek Gollob cały czas skutecznie przyklejony do krawężnika. Zanim pojechał teraz w drugim łuku drugiego okrążenia Marcin Rempała. Na trzecim miejscu Emil Sayfutdinov, na ostatnim Krzysiek Buczkowski, no zanosi się na podwójną przegraną naszą w tym wyścigu i Tarnowianie obejmą dwupunktowe prowadzenie. Wszystko też będzie zależało od ostatniego wyścigu. No, zobaczymy. Jacek Gollob, no to mecz sezonu prawie w jego wykonaniu, bo jeśli wygra, to zdobędzie dziewięć punktów. Kto by się spodziewał, może dla niego sezon powinien rozpoczywać się we wrześniu, a nie w kwietniu. Jacek Gollob ostatni łuk na prowadzeniu cały czas konsekwentnie przy krawężniku. Marcin Rempała na drugim miejscu. Emil przyjeżdża trzeci, ostatni Krzysiek Buczkowski. pięć do jednego Tarnowianie wygrywają. Tomasz Gollob na pierwszym polu startowym, Andreas Jonsson na drugim, Janusz Kołodziej na trzecim, no i Piotr Protasiewicz na czwartym polu. Ostatni wyścig. Jeśli wygramy cztery do dwóch, będzie remis. Jeśli wygramy pięć do jednego, wygramy. Każde zwycięstwo i remis w tym biegu to zwycięstwo Tarnowskiej Unii w tym meczu. Bardzo dobry start Tomasza Golloba, tuż za nim jest Andreas Jonsson. Szeroko idzie Piotr Protasiewicz, rozpędza swój motocykl, prawie że uderzył tylnym kołem w bandę. Kołodziej rozpędzony, bliski wyprzedzenia Protasiewicza. Jak na razie układa się remisowo ten wyścig. Tomasz Gollob na prowadzeniu. Ładnie przymknął Kołodzieja. Andreas Jonsson przy krawężniku, teraz jednak Kołodziej wyprzedza Piotra Protasiewicza, choć nie, Piotr rozpędzony w pierwszym łuku, wyjdzie przed Kołodzieja i jednak jest szybszy od Janusza, ale to i tak nic, bo Tomasz Gollob prowadzi. Jeśli tak zakończy się ten wyścig, to zwycięstwo w meczu odniesie Tarnowska Unia. Gollob na prowadzeniu, Andreas Jonsson jeszcze próbuje, rozwinęła się taśma w okularach Piotra Protasiewicza, Janusz Kołodziej będzie próbował go wyprzedzić. Za chwilę rozpoczną ostatnie okrążenie tego sezonu. Naciskany przez Kołodzieja Piotr Protasiewicz musi się bronić. No, nie zmniejsza się przewaga, różnica między Tomaszem Gollobem a Andreasem Jonssonem. Cały czas broni się przed atakami Kołodzieja. Ostatni łuk, wchodzi pierwszy Janusz Kołodziej, wchodzi przed, ale kto będzie pierwszy? Chyba Andreas Jonsson wygrywa, ale nawet jeśli, to to będzie remis, bo Piotr Protasiewicz przyjeżdża ostatni, ależ to był atak A J'a. Tomasz Gollob jednak, sędzia zadecydował, że Tomasz Gollob cztery do dwóch wygrywają Tarnowianie. No i oni oczywiście wygrywają cały mecz. Tarnowscy żużlowcy teraz wyjechali na tor dziękować kibicom. No za bardzo nie mają za co, bo dwa razy pod rząd zdobywali Mistrzostwo Polski. Teraz najgorsze dla sportowca miejsce czwarte właśnie przypada im. Na nasi zawodnicy teraz oczyszczają swoje kombinezony i już za chwilę pojawią się na murawie, aby odebrać brązowe medale.
Szkoda, że nie Tarnów, ale gratuluję serdecznie. Piękna walka dzisiaj była, brawo, świetnie.
Przegraliśmy, zasłużyliśmy na
Przegraliśmy.
Kapitanie.
To na końcu, to na koniec.
Gratuluję jeszcze raz. Potem na stół, bardzo proszę. Gratuluję serdecznie.
Kostek, podejdź. Kostek, chodź do płota powoli.
Gratuluję serdecznie.
Trener, trener, trener. Dziękuję prezydencie. Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo. Jeszcze jeden. To do kieszeni. Dla pana do kieszeni.
Brawo. Gratuluję wszystkim panom.